Millions of years ago, Shinnok, one of the Elder Gods, turned on his fellow deities and invaded the Earthrealm. Raiden and the Elder Gods stopped Shinnok, locked him up in the Netherrealm. Others followed in Shinnok's footsteps, like Outworld's Emperor Shao Kahn, who was obsessed with conquering Earthrealm. So Raiden convinced the Elder Gods to enact the Mortal Kombat tournament as a way to even the odds, give Earthrealm a chance. For generations, Shao Kahn followed the Elder Gods' rules. The war moved to the arena, where he sent his toughest fighters to challenge Raiden's greatest defenders in Mortal Kombat. 2 years ago, we beat him. But Shao Kahn wasn't ready to lose. He violated the rules of Mortal Kombat and invaded Earthrealm. Most of Earth's defenders, our friends, were killed, turned into evil undead warriors. Despite the odds, we stopped Shao Kahn's invasion. As punishment, the Elder Gods destroyed him. We thought the long nightmare was over, but it turns out that Shinnok had been manipulating events. Shao Kahn's invasion, his death. All part of Shinnok's plan to escape the Netherrealm and resume his war on the Elder Gods.
Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale kampanii z Mortal
Destination, dead ahead.
Set her down nice and easy for me.
Kombat. Mam nadzieję, że będzie ciekawie.
Don't I always?
If by always you mean not once. Major?
Ja już miałem okazję grać w Mortal Kombat trochę wcześniej, ale i tak mój poziom walki jest <laughs> naprawdę niski, więc... Ale dam radę. Ogólnie gram na normalnym.
All right, you have the rendezvous coordinates, far edge of the forest.
Zobaczymy, jak będzie.
From there we access the portal to Raiden's Sky Temple.
Where there's an angry former elder god and his devils waiting for us.
Gods, portals, flying demons.
Blind guys with magic swords.
The world has changed. For the worse if we do not expel Shinnok from Raiden's temple. He means to poison Earthrealm's life force, the Jinsei.
And we're not gonna let that happen.
Kenshi and I appreciate the Major allowing us to join you. We're happy to help kick Shinnok's bony ass back to the Netherrealm. You gotta land this thing!
O, zaczynają się kłopoty. Jak nie mam, to był Skorpion. Marnie skończyli nasi... Kurde, to był quick time event. A i nie ten przycisk. Dobra. Już ogarniam. Bo w pierwszej chwili tak za szybko trochę i tak nagle patrzę quick time eventy i tak... Dobra. Udało się, jak na razie jest dobrze. O, nasz Lee Sin z Lola. A to kto? O, ty, jak ci tam... Nawet nie wiem jak, ale też coś... A po co żeś tam wstawali, no? Co za ziom... O Jezu, bo to B trzeba kliknąć. Nie no, Johny jest naprawdę mocny. A ci tutaj se wiszą. O, Lee Sin to zaraz zginie.
O, proszę bardzo, Lisin się już pozbył problemu. I jeszcze Skorpiona. A ten za wygraną nie da. Nie wiem, kto miał gorsze lądowanie, my czy ona. Przynajmniej ona nie będzie musiała walczyć, a ja spodziewam się zaraz walki tutaj. No.
The end is near. Getting a little ahead of yourself, aren't you?
Chyba dla ciebie. Dobra, mam nadzieję, że nie będę jakoś kaleczył strasznie. O, niedobrze. No na razie Skorpion trochę nas tutaj niszczy. I fatality, znaczy co ja gadam fatality, X-ray. Uuu, trochę dostaje nasz kolega. Dobra, wygraliśmy pierwszą rundę.
Don't say I never did anything for you.
Świetnie sparowałem jego ataki. Dostał. No dawaj, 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 Johnny. O, proszę bardzo, ja go bijamy. Ależ dostał z półobrotu i teraz jeszcze.
Thank you and good night.
A i trochę nas teraz... No, zrób to co? No, czemu unikasz moich... No jeszcze mnie na łańcuch wziął, no. Patrzcie go. A, nie dałem się. A X-raya mi chciał zrobić. Ja tak ci nie dam łatwo. Proszę bardzo.
Gotta get back to the chopper. Sonya, get out of there!
A to kolejny przyjaciel. Ten, którego nasz Lisin wyrzucił ze śmigłowca.
Whew! That was unpleasantly cold.
Zgadzam się w 100%. Sub-Zero to był. Tak myślałem, że to on. Tylko trochę inaczej wyglądał. Jak z poprzednich serii go zapamiętałem. Chociaż może w sumie nie.
Your attitude sucks.
No dawaj go, dawaj go teraz. O, dobre combo wyszło. Ależ teraz dobre combo. I z dynki go, jeszcze jakoś, nie wiem. Dawaj, dawaj, o. Dobra, dawaj. I teraz. No i nie zrobił tego, co chciałem. No ale dobra, udało się.
Hope someone got a shot of that.
Żaden Sub-Zero nie jest w stanie mnie pokonać. A tam mój ziomek, no weź no strzelaj trochę. O. Ej, spokojnie Sub-Zero. Bo się rozkręcić jeszcze. No. Leżeć. Kurde, no cwany jest, dobre jest nawet. Ha, co, chciałeś skakać do mnie? No i po tobie, Sub-Zero. Kolejny kolega padł.
I liked it better when we fought on the same side.
Dobra, co z naszą przyjaciółeczką?
You okay?
We fared better than the men.
Add him to the list of things Shinnok will answer for.
Tak. No tutaj raptory jakieś. Trochę ich przewiało. Jeszcze więcej. Ten to jakieś Xin Zhao, kurde. A się dał ugryźć, no. Uuu.
Raiden, you must refortify the portal's defenses below.
No przykro mi bardzo.
No, Fujin. It is too late.
A oni się nie kończą, nigdy.
The mighty gods of Earthrealm.
A to Kratos.
You befoul these hallowed grounds, Quan Chi.
Tyle tutaj sławnych postaci.
Be gone! Surely you are pleased to see your friends.
Diana tam była, ta pośrodku.
You abandoned them to their deaths.
Tamten to nie wiem.
I return them to life.
Oczywiście to są, nazywam ich jako postacie Lola, bo tak wyglądają podobnie.
A life worse than death. One you will soon share, and my lord himself shall witness your fall.
Jax.
Nightwolf!
Olaf. To był Olaf.
There!
A, jak zwykle. Nie mogło być łatwo. A ci nasi żołnierze to tacy słabi jacyś, o. Już trzeci zginął. Tylko Johnny Cage potrafi się bić, a reszta to tam ciemniaki takie.
Smoke.
Smoke is dead.
Smoke weed every day. A nasza koleżanka tak nie za wesoło też, widzę.
This is your last mission, Sonya.
The real Jax wouldn't punch his best friend.
Johnny Cage, killing you will be a pleasure.
Dla mnie też, ale to już w następnym odcinku, także dzięki za oglądajcie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.